Dzień dobry.
Przedstaw się proszę i powiedz, co będziesz dzisiaj robił. Skąd przyjechałeś przede wszystkim? I gdzie jest twój nauczyciel? I see you.
Nazywam się Oliwier Rączka. Przyjechałem z Kielc, ze szkoły ZDZ. Dzisiaj będę dla Państwa robił bułki na świeżo mielonej trispie, chlebek żytni z dodatkiem krzycy, też świeżo mielonej i chlebek mieszany na trispie świeżo mielonej z dodatkiem kardamonu i białej trufli.
Powtarzam jeszcze raz, proszę o więcej, trochę więcej niż tylko do konkursu. <laughs> Chcemy tego zjeść troszkę później. A powiedz mi, ty jesteś takim starym wyjadaczem, bo to chyba już twój drugi raz, co?
Dokładnie, to już mój drugi raz. W tamtym roku zająłem trzecie miejsce.
Gratuluję.
Dziękuję.
Panie Mariuszu, też gratuluję podejścia i też motywowania swojego ucznia do piekarstwa, tak? Do tej tradycji piekarstwa. Dzięki, Oliwier, i